Zakochałam się w czwartek niechcący, nie zdążyłam zawołać pomocy. Gdyby zdążyć, to ktoś może podałby coś i dopomógł dziewczynie tonącej. Zakochałam się w czwartek bezwiednie, teraz wiem, bo objawy powszednie. Dawniej pełnia czy nów, spałam sobie bez snów, teraz nie śpię i sny miewam we dnie. I moje serce, ta wezbrana cząstka, co noc jak słowik kląska po gałązkach. I choć wołam je wróć lub przynajmniej to skróć, nie powraca, nie skraca i kląska. Zakochałam się w czwartek niechcący, nie zdążyłam zawołać pomocy. Gdyby zdążyć, to ktoś może podałby coś i dopomógł dziewczynie tonącej. Nie wiem jak taki fakt, taki fakt mógł się zdarzyć, ani czuć, ani snuć, ani marzyć. Ani śnić, ani chcieć, ani taki zamiar mieć. W środę jeszcze żartować z tych spraw, a we czwartek notować ten traf. Zakochałam się w czwartek przypadkiem, aksamitne ma oczy jak bratki. Pewno więc akurat przez nie w serce się wkradł, bo to dla mnie najmilsze są kwiatki. Zakochałam się nienaumyślnie, pomyślałam, że może czar pryśnie, ale czar nic a nic, raczej wzrósł niźli prysł i rozkwita codziennie pomyślniej. I teraz z lękiem myślę, co się stanie, gdy może kiedyś kochać się przestanie i że wtedy się znów będzie sypiać bez snów sercem zimnym, świerszczykiem blaszanym. Zakochałam się w czwartek przypadkiem, płatki z kwiatków obrywam ukradkiem, wróżąc sobie, czy mnie kocha, lubi, czy nie, czy ten czwartek szczęśliwym był czwartkiem.